Legenda Górnika, honorowy obywatel miasta Włodzimierz Lubański teraz został także patronem zabrzeńskiego przedszkola nr 49.
Szukałam patrona, który będzie znaczącą postacią w historii miasta Zabrze. No trudno o kogoś, kto lepiej tą funkcję reprezentuje. Jest honorowym obywatelem miasta, jest sportowcem. Nam na sporcie zależy, bo tak jak napisałam w uzasadnieniu, Zabrze to Górnik, a Górnik to Zabrze. Pan Lubański jest marką Górnika i marką Zabrze, którą rozsławiał tak naprawdę na całym świecie.
Fajnie, że pani syn chodzi do takiego przedszkola z takim patronem i jeszcze dzisiaj mógł się z nim spotkać.
Oczywiście, że tak. No tym bardziej, że to jest ostatni rok akurat mojego syna, więc dla nas to jest taka, no jedyny raz w życiu i jeszcze akurat nam się udało.
Jak wyglądały przygotowania?
Okej.
Było dużo przygotowań, prawda?
Było fajnie.
Super wydarzenie. Bardzo fajnie, że przedszkole wybrało takiego patrona, jakim pan Włodek Lubański. Bardzo dobry piłkarz. Super postać, naprawdę promuje sport. Jest dobrym przykładem dla młodych, żeby mogli przy okazji grać w piłkę i uprawiać dużo sportu, więc myślę, że fajny patron.
Uważam, że jest to wspaniały wybór tutaj dla naszego przedszkola. Wcześniej pani dyrektor mówiła właśnie o tym, że byłby to ogromny zaszczyt, gdyby pan Włodzimierz zgodził się, żeby zostać tym patronem. Uważamy my jako rodzice, że to jest naprawdę wspaniała inicjatywa i cieszymy się, że on się zgodził, a dzieci też przy okazji się dowiedziały troszeczkę o historii tutaj naszego miasta ze strony takiej sportowej. Cieszę się, że dzieci mogły kogoś takiego po prostu poznać i zobaczyć. Także bardzo panu Włodzimierzowi dziękujemy.
Jak się podobało dzisiaj?
Fajnie. Fajnie.
Znacie patrona, pana Włodzimierza?
Tak. Tak, też znam.
No i co, podoba wam się taki patron?
Podobał się bardzo.
To bardzo ważne, żeby mieć swojego patrona, który jest dla nas takim kierunkiem rozwoju. Mamy w Zabrzu przedszkole Janosza, mamy przedszkole Majki Jeżowskiej, a dziś mamy przedszkole Włodka Lubańskiego.
Nadanie imienia przedszkolu nr 49 nie było jedynym wydarzeniem poświęconym legendarnemu piłkarzowi Górnika Zabrze. W Teatrze Nowym wystawiono spektakl Chłopcy z Roosevelta. Przedstawienie odbyło się w ramach świętowania 77. urodzin Włodzimierza Lubańskiego.
Mam nadzieję, że jubilatowi się troszkę podobało i mam nadzieję, że troszkę z tego świata, w którym był bohaterem, przybliżyliśmy ten świat współczesnemu widzowi.
Tym bardziej, że ten spektakl naprawdę cieszy się ogromnym zainteresowaniem.
Tak, do tego stopnia, że niektórzy przychodzą kilka razy na niego.
Spektakl Chłopcy z Roosevelta, no widzę go po raz któryś.
Ale dzisiaj widzę go znowu zupełnie, zupełnie inaczej. Wyjątkowo dzisiaj mnie wzruszył, kiedy wiedziałam, że na naszej widowni siedzą tak wspaniali goście, którzy bezpośrednio brali udział w tych wydarzeniach, którzy są historią, legendą i tak naprawdę tą legendą żyją już kolejne pokolenia.
Bardzo ładny spektakl, który w momentach przypominał mi to, co ja przeżyłem, więc to jest taki moment, który po prostu daje duże zadowolenie i radość, że rzeczywiście o tych momentach takich się pamięta, a oni na scenie pokazali to, co było rzeczywiście częścią naszego życia jako Górnik Zabrze. Częścią mojego życia było Zabrze, no więc tutaj z tego powodu przyjeżdżam z dużą przyjemnością. Poza tym cała moja kariera sportowa jest oparta o w zasadzie największe sukcesy w Zabrzu, bo to nie da się wyeliminować z mojego życia sportowego. Z dużą przyjemnością przyjeżdżam, mam wielu przyjaciół, którzy tutaj jeszcze mieszkają i od czasu do czasu, jak możemy porozmawiać jeszcze o tym, co było, to sprawia to przyjemność.
Jakie wrażenia towarzyszyły panu, jak dowiedział się pan, że będzie pan patronem przedszkola numer 49?
Uważam, że to jest jedno z kolejnych wyróżnień, jakie mnie spotkało, jeżeli chodzi o Zabrze, dlatego że ci młodzi ludzie, którzy po prostu wychowują się dzisiaj w przedszkolach, w tym przedszkolu konkretnie, w przyszłości będą się pytać, a co to za facet, który jest patronem tego naszego? I jak się dowiedzą, że to był człowiek, który coś osiągnął, coś zrobił, to mam nadzieję, że będzie to dobre wsparcie w ich życiu również, że to będzie mobilizacja do tego, żeby cokolwiek dobrego w życiu zrobić. Ja się nie spodziewałem tego, że dojdzie do takiego momentu, że ja będę inspiracją dla wielu młodych piłkarzy, wielu młodych ludzi, ale to, co robiłem, było moją pasją. Pasją, która przerodziła się w coś, co bym nazwał chęcią osiągnięcia czegoś ponad przeciętność.
Pierwszy dzień, kiedy pojawił się wśród nas, od razu gremium pozostałych kolegów, starszych oczywiście od Włodka, orzekło, to będzie wspaniały piłkarz.
Włodek Lubański jest przykładem tego, że tu w Zabrzu spełniają się marzenia. I myślę, że dziś ważne to i dla tych dzieciaczków z przedszkola, i dla nas kibiców, i dla wielu przyjaciół, którzy dziś przy okazji urodzin goszczą w teatrze. Zawodnicy na murawie, aktorzy w teatrze, a wszystkich łączy nas piłka. Włodku drogi, najlepsze życzenia zdrowia, spełnienia kolejnych marzeń i wielu wspaniałych ludzi wokół siebie. Wszystkiego dobrego. Dziękujemy za to, że jesteś. Cieszę się ogromnie, że jesteś honorowym obywatelem Zabrza.